Witam, witam, to Nietrzeźwa Wróżka i zmieniłam w ogóle włosy, są blond. Niemożliwe. Ale ogólnie to nie, to nie chodzi o to w tym filmiku, o moje włosy, <laughs> tylko o shifting. Taki dokładniejszy zrobię opis tego, wszystko postaram się pisać, pokazywać i tak dalej, tłumaczyć dokładnie. W ogóle mam poła. Jest on taki jest krzywy. <laughs> Dobra, nieważne, zostawiam go. Dobra, ogólnie shifting to jest przenoszenie swojego ciała w inną rzeczywistość. Teraz, teraz jesteśmy w cyry, czyli w teraźniejszej, a chcemy się przenieść do dyry, czyli do wymarzonej rzeczywistości, którą sobie wyobrażamy. Ogólnie postaram się zrobić taki szybki, ale zrozumiały filmik. Ogólnie pierwsza metoda, <laughs> bo jaka babcia z tego wyszła. Yy, ogólnie pierwszą metodą, którą polecam, to jest położenie się w, w pozycji rozgwiazdy i policzenie do stu, a dokładniej, że jestem w moim dyry jeden, jestem w swoim dyry dwa i na przykład co dziesięć sobie afirmować to, czyli wyobrażać sobie dokładnie te swoje dyry i mówić różne skrypty, które pisaliśmy do tego dyry. Ogólnie wybaczcie za słownictwo, ale jakoś tak mi się trochę język plącze i brakuje mi <laughs> słów, ale postaram się to tak zrozumiale tłumaczyć. Jest też taka metoda, że piszemy swój skrypt. W ogóle zaraz wytłumaczę, jak pisać go, co tam pisać w ogóle, ale jak napiszemy swój skrypt, to dajemy go pod poduszkę i normalnie zasypiamy, myśląc o naszym dyry. Ogólnie metoda nie jest najważniejsza. Najważniejsze jest to, żeby umieć siebie wyobrazić w tej rzeczywistości i wyobrazić sobie również jakieś przedmioty, osoby, miejsca i tak dalej, żeby mieć po prostu, no, to w sobie. <laughs> Mieć w sobie te myśli o tym. Ale dobra, jak napisać skrypt i jak w ogóle zacząć go pisać, co tam pisać, co powinno się tam znajdować i tak dalej. Ogólnie ja polecam pisać skrypty ze szczegółami. Wtedy jakoś łatwiej mi to zapamiętać i zostaje mi to w głowie i dzięki temu pozwala mi to lepiej się przenieść, bo myślę o tym bardzo dużo i po prostu chcę. A jak chcesz, to na pewno ci się uda. Ogólnie ja w skrypcie na przykład piszę swoje imię wymyślone, bo ja wymyśliłam sobie imię Aurelia i to mi zostało w sercu. I to jest moje imię marzeń. <laughs> Ale ogólnie w skrypcie dobrze by było napisać swój wygląd oraz ile będziemy mieć lat, imię i różne inne osoby. Albo yy, też można napisać O tym, jak wygląda nasz dom. Yy, a, i trzeba napisać safe word, czyli taki, takie słowo, dzięki któremu przenosimy się do rzeczywistości, w której jesteśmy. Czyli po prostu jak będziesz chciał się wybudzić z tego dyry swojego, czyli z rzeczywistości, której pragniesz, i będziesz chciał stąd już odejść, mówisz te safe word swoje wymyślone i wtedy powinno ciebie przenieść. Dobra, tu mam kartkę z moim takim skryptem i powiem wam, co tu takiego najważniejszego napisałam. Najważniejsze to jest też, żeby napisać, ile dyry będziecie, czyli dam wam przykład. Dyry miesiąc to w naszej rzeczywistości, w której jesteśmy, to jest dwadzieścia cztery godziny na przykład. Ogólnie pisałam tutaj też o wzroście, wadze, co lubię, czego nie lubię, co mi się podoba, co mi się nie podoba, czym jestem, jaka jestem i tak dalej. Takie no o sobie. Ja też pisałam, że dokładniejsze takie, że budzę się, nie wiem, pod drzewem, płaczącą wierzbą, jest godzina dwunasta, wiosna, jest bardzo słonecznie, bezchmurnie i takie przykłady tego właśnie skryptu takim zdaniem. Wtedy mi jest łatwiej wszystko. Sobie wtedy jak powtarzam, że jestem w swoim dyry jeden i sobie powtarzam te zdanie, że budzę się tam, wtedy jest łatwiej umysłowi przenieść się. Bardziej umysłowi i sobie. Też jest taka metoda na przykład, że wymieniasz pięć rzeczy, które słyszysz, cztery, które widzisz, trzy, które czujesz, dwie, które słyszysz i to, co... Chuj wie. <laughs> Dobrze byłoby też napisać o osobach, żebyśmy mogli sobie je dokładnie wyobrazić. Ja sobie w ogóle polecam też na przykład jak piszecie na notatkach skrypt, to sobie jakieś zdjęcie dodawać podobne do waszego dyry, żebyście łatwiej, żeby łatwiej było wam to wyobrazić, te miejsce. Teraz wam powiem, jakie są odczucia, że jesteście już blisko shiftingu. Ogólnie, jak już tak leżymy i już shiftujemy, to może być takie uczucie albo zimna, albo ciepła. Zależy, jak tam sobie to wszystko ustaliliście w skrypcie na waszą wewnętrzną rzeczywistość. Jest też mrowienie, mogą być takie szybkie bicie serca, czy taki niepokój. Mogą być też halucynacje, jeśli sobie już te... Powiedziałam tak po chińsku, z Chin jesteś, czy co?
Jesteś z Chin czy co?
Dobra, nie wnikajmy w to, co było. <laughs> Takimi jeszcze odczuciami, które sugerują, że jesteśmy blisko, może być też takie coś, że nie czujemy się, jakbyśmy nie należeli do tej rzeczywistości. Że nie urodziliśmy się tutaj, że żyjemy już w innej rzeczywistości. Takie może być odczucie trochę odrealnienia jakby. Takich, nie wiem. Ogólnie możemy też słyszeć dźwięki i czuć różne zapachy, które są związane z naszym dyrem. Czyli to też jakby no po prostu jesteś coraz bliżej tego, już czujesz te zapachy i tak dalej, czyli jesteś bardzo blisko. Dobra, teraz Wam polecę moje metody, takie, które pomagają w sensie metody, takie dodatki, które mogą pomóc.
Ogólnie bardzo polecam zapalić jakąś świeczkę czy kadzidełko o chciałam powiedzieć smaku, <laughs> zapachu, które przypominają wam tę rzeczywistość. Albo puszczenie sobie na przykład szumu drzew i tak dalej. Tak nie tak mega głośno, tylko tak cicho, żebyście tylko tak słyszeli to między, między sobą, żeby tak nie za głośno to było, tak żeby było spokojnie. Ogólnie warto siebie wyobrażać w pewnej pozycji, w której zasnęliśmy. Nie wiem, że leżymy i że tak budząc się, tak leżymy, to tak się obudzimy pod tą wierzbą. Czy tam drzewem, czy czymś tam. Czy czymś, co sobie wyobrażacie. Ja mogę ogólnie wam tutaj pierdolnąć, yy, <laughs> pierdolnąć wam taki skrypt, co możecie napisać i tak dalej. Ogólnie trzeba być cierpliwym i bardzo też pomaga taka silna intencja, czyli straszne dążenie do tego, że to się stanie i nie być takiego jakby takiego, nie można mieć takiego motto życiowego, że to nie wyjdzie, że to, to, to nie ma takiego czegoś. To tym bardziej w to tracimy wiarę, wtedy już chuj z tego wyjdzie. Ogólnie to jest mój drugi filmik o shiftingu, więc jeśli czegoś ominęłam, to piszcie w komentarzach i ja postaram się wam odpisać, bo to są takie najważniejsze rzeczy, które powinniście wiedzieć, robiąc shifting. I no, no to tyle, no. Pou. Dobrze, kochani moi, Pou żegna się z wami i mam nadzieję, że wam wyjdzie shifting. Najważniejsze jest to, żebyście wierzyli w siebie, bo brak wiary to już od razu już chujowo i już. Wróżka Aurelia żegna się z wami. Czekajcie na następny odcinek. Jeszcze pomyślę o czym. Możecie dawać pomysły, jeśli w ogóle ktoś tutaj dotarł do tego momentu i słucha mnie nadal, to możecie dawać pomysły, co byście obejrzeli u mnie na filmikach i tak dalej. So anyway. Bye bye. Bye bye.